Hejo, hejo, dzisiaj taki film o wyborach dla was i jeden giga, mega wiadomość dla was, czyli tak, pod tym filmem zadawajcie pytanka na Q&A i mam otwarte okno i ktoś przychodzi i gada. Po prostu zaczynasz nagrywać, a to tak takie kabum słowne. Dobra. No to zadawajcie tutaj pytanka w komentarzu na dole. Albo też zrobię shortsa, gdzie będziecie mogli zadawać pytanka. I wybiorę takie, które będą się powtarzać najczęściej i takie po prostu wow. Albo jeszcze też macie do wyboru, w sensie chcę zrobić to samo, w sensie chcę to zrobić, te dwa filmy, tylko po prostu chcę je zrobić oddzielnie jakby. Czyli jeszcze story time o takim 5 lat temu wypadku. Takim jakby wypadku. Coś mega dla mnie. To jest coś takiego wow dla mnie tylko. I dla moich bab końskich. Nie dla niej tu. Nie wnikajcie, czemu ma kask na głowę. W sensie na... No. Tylko dla mojej panieczki, która tam oto jest. Będziecie tam. No. Na 60 subskrypcji moja BFF kupuje mi nauszniki dla Hobby Horse'a. Brakuje nam tylko 12 subskrybentów. Co ja tu w ogóle napisałam? Nieważne. Chciałam właśnie tak tylko wam powiedzieć to. I piszcie w komentarzu, co chcecie. I pytanka? W sensie, co chcecie najpierw? Czy ten story time, czy Q&A? I zrobię jeszcze na TikToku ankietę story time albo Q&A.
Więc może w opisie dam wam nazwę. No, dobra. Mam tu kartkę z napisami. Piękne bazgrołki. Coś jeszcze? Chyba nie. I piszcie w komentarzu to, co macie. I bardzo was proszę o Q&A najpierw, bo ja bym bardzo chciała zrobić Q&A, ale nigdy jeszcze nie robiłam. I to jakby będzie pierwszy Q&A. A pierwszy story time już jest na moim kanale. Czyli o Tośce. Jak chcecie drugą część o Tosi, to możemy może nagrać, ale najpierw to Q&A albo wypadek. Story time. I Jezu, ciarki mi przechodzą. A, zapomniałam już powiedzieć. Nie wiem, co jest z tym telefonem, ale coś jest nie tak. Dobra, nieważne. Ale no. Zapomniałam jeszcze wam powiedzieć, że wczoraj zdychałam. Byłam chora. No. Zdychałam, byłam chora i wszystko po prostu teraz moja siostra zachorowała. Bardzo fajnie. Bardzo, bardzo niefajnie zresztą. No i piszcie, co chcecie. Ale ja was proszę, Q&A, proszę, proszę, wybierzcie Q&A. No. Więc pa, dawajcie łapki w górę, subskrypcję z dzwoneczkiem. Nie zmuszam, ale bardzo bym chciała. I no. Jeśli będzie równo, to nie napisam, bo nagrywam to starym telefonem mojej mamy, bo mój już, jak wiecie, poszedł papa, Nadia, z pamięcią. Szydełko.
Upsa strofa. Upsa strofa. Nie, to tak naprawdę jest dziurka. No. Mam tu włóczkę. I zrobiłam już takie coś. Takie coś. Wiecie, ile to jest pracy? Masakra. Tak szybko mi idzie niż wcześniej, kiedyś. No to pa! <laughs> Pamiętajcie o tym. Bye!